No to to, cześć, siemanko. <laughs> Wieczór, jak poszły. Zebrało się sześćdziesiąt sztuk ze stu piętnastu. Jak widać, no braki w gołębniku. Pusto. Lipa. Same peszty poszły. Fajny był lot. A mówiłem, że <laughs> jak ktoś chciał kupić, to dobre były. Elegancko, to teraz akurat. Kto na łapie, to będzie się z nich cieszył. No trochę brudno, nie ukrywam tego, teraz nie miałem kiedy posprzątać. Ale tak to się prezentuje. No braki, duże braki to ładnych gołębi. Nie mam dwóch węgierskich, dwóch Budapesztów na żółtej szyi, to takiej pełnej. Koroniatych, czerwonych Budapesztów brak. Siwych koroniatych też brak. Dużo takich ładnych gołębi. Ale o dziwo kolorki się o zebrały. Cztery były. Cztery są. Tiplerów brak. Ale dobra, jeszcze mamy drugi gołębnik. No ta, no pokazuję wszystkie. No i tutaj mamy pięćdziesiąt pięć takich kocwajuchów. Te kolorowe tak zwane. No dobra, no w tej chwili sto piętnaście do gonienia. No i trzeba dokupić. No też braki w budzie. No przerzedziło się. Strasznie się przerzedziło. No ale dobra, przynajmniej o. <laughs> Parpocle zostały. No najśliczniejsze, no. Ale te czajeczki naprawdę eleganckie. Tutaj moje ciemne. No, zgadza się. No dam jeszcze bocian. No to tak to jest. sześćdziesiąt w dupę. Ale cóż, takie hobby. Trzymajcie się, cześć.